Dzisiejszy odcinek będzie inspiracjami stylizacji jesiennych, które właśnie dla Was przygotowałam. I będą to inspiracje takie bardziej cool, na luzie, miejskie, jak i również eleganckie. Każda z Was, mam nadzieję, wybierze coś z tych propozycji dla siebie i poszuka podobnych ubrań w Waszej szafie. I dzisiejszy odcinek również nagrałam przy współpracy z butikiem Pretty Woman. Jeśli śledzicie na bieżąco moje relacje w Instagramie, to z pewnością pamiętacie, że właśnie relacjonowałam Wam to otwarcie butiku, gdzie naprawdę było pięknie, cudownie. Właścicielka butiku zadbała o każdy detal, jak i również miałam ja przyjemność pomagać właśnie w doradzaniu, w dobieraniu stylizacji przez cały dzień dla klientek. A dzisiaj już właśnie przygotowałam też je dla Was. Ja mam na imię Agnieszka i pomagam kobietom w tym, aby czuły się rewelacyjnie każdego dnia w tym, co na sobie noszą i przede wszystkim, żeby miały się w co ubrać i fajnie się czuły. I jestem autorką książki Stylowa Królowa. Jak mocą swojego wizerunku pokazać siłę swojej kobiecości i odzyskać życie na nowo. Szkolę także osobiste stylistki, a na tym kanale moim YouTube możesz znaleźć mnóstwo filmów poradnikowych właśnie z zakresu stylizacji, które pomogą Ci wprowadzać zmiany u siebie na lepsze już teraz. Zapraszam na film poradnikowy jesienny. Pierwsza stylizacja, którą nazwałam stylizacją taką miejską. Jest to taki kurtko-płaszczyk w 39% z wełny a la boucle, a wiadomo, że no im więcej wełny, tym bardziej grzeje. Ja jestem zmarzluchem, więc z pewnością zwracam na to uwagę, ile jest wełny w danym płaszczyku, bo wiadomo, też to jest wtedy fajna jakość. Płaszczyk przytrzyma oczywiście kilka sezonów, a przede wszystkim będzie nas bardzo fajnie grzał. I w tej stylizacji tutaj mam ubrany taki golf właśnie z wiskozy, spodenki w kratę taką beżową, czarną, ciepłą czapkę i rajstopy z kaszmirem, o których właśnie mówiłam też w poprzednim filmie. Jak dobrać rajstopy, jakie wybrać dla siebie najlepsze rajstopy, nie tylko na zimę, ale i również w ogóle jak dopasować dla siebie rajstopy do różnych stylizacji. Także jeśli jeszcze nie widziałyście, to koniecznie zajrzyjcie, również link do tego filmu zostawię Wam w opisie. Drugi zestaw to jest praktycznie ten sam, natomiast zmieniłam tutaj płaszcz, czyli to okrycie wierzchnie, które zawsze robi takie pierwsze wrażenie i pierwsze wow. Też mówiłam Wam właśnie kiedyś o tym, że jeśli chcecie zrobić takie pierwsze wrażenie, to najszybciej zrobicie je tym, co widać najpierw, czyli tym wierzchnim odzieniem, jakimś płaszczem, właśnie marynarką, kurtką. To zrobi takie, wiecie, ekstra wrażenie. I tutaj mam zestaw ten sam, tylko po prostu jest zmieniony płaszcz, i który ma 80% aż wełny. Także też świetne rozwiązanie dla takich zmarzluchów. Dodałam tutaj także okulary. Jak widzicie, z takim właśnie fajnym łańcuszkiem z pereł i dodaję to takiej klasy całemu zestawowi. Kolejna stylizacja, bardziej elegancka, ale również nadal w kolorach jesieni. To jest taki fajny, długi płaszcz, który ma w sobie 40% wełny i świetne jest to, że on ma właśnie pasek w talii, który możemy sobie wiązać na różne sposoby i świetnym rozwiązaniem będzie dla sylwetek, które właśnie chcą podkreślać swoją talię lub mają mało zaznaczoną talię po to, żeby ją jeszcze bardziej podkreślić, żeby ją stworzyć. I tutaj w tym zestawie mam na sobie sweterek o pięknym kolorze. Uwielbiam ten kolor. Jak wiecie, niebieski to jest mój granat niebieski. Też bardzo dobrze ostatnio czuję się właśnie w takich złotych czy nawet srebrnych. I to jest taki sweterek właśnie, ale z krótkim rękawem, który połączyłam z leciutką, zwiewną spódnicą, która jest właśnie z satyny. Dajcie znać, jak ten zestaw Wam się podoba. I trzeci zestaw to jest taki zestaw bardziej na luzie, taki zestaw cool, który właśnie stworzyłam po to, żeby też pokazać Wam, jak fajnie możecie sobie połączyć rzeczy czasami właśnie z eleganckie, z takimi na luzie, bo to jest bardzo często, a nie wiem czy nawet najczęściej niewybierany styl ostatnio przez moje klientki podczas zakupów, czy też podczas tworzenia dla nich właśnie zestawów przy przeglądzie szafy. I tutaj mam założoną dresową sukienkę z kapturem i na to założoną marynarkę, na której również wyciągnęłam właśnie ten kaptur. I tutaj mam ubrane wysokie buty, kozaki czarne. Świetnie też wyglądałyby do tego takie, wiecie, ciężkie, wiązane czarne buty. Dajcie znać, którą z tych stylizacji wybrałybyście dla siebie, która z tych stylizacji najbardziej do Was pasuje lub jaką stylizację jesienną lubicie właśnie o tej porze roku nosić, którą wynalazłyście właśnie w Waszej szafie. A jeśli nie potraficie znaleźć z tych ubrań, które już w szafie swojej macie, żadnej stylizacji jesiennej, bo wydaje Wam się, że macie za dużo ubrań i nie potraficie złożyć pełnego zestawu, lub wprost przeciwnie, czasami jest tak, że macie mało ubrań, natomiast nie wiecie po prostu co z czym połączyć, to pomyślcie sobie, co Wam brakuje, co mogłybyście dokupić, na przykład jakąś górę albo dół i stworzyć daną stylizację z tym, co już w szafie macie. Jak i również oczywiście zapraszam Was do zajrzenia do sklepu Pretty Woman. Linki oczywiście będą w opisie tego filmu, jak i również polecam Wam pobrać sobie bezpłatny rozdział mojej książki, w którym właśnie mówię o przeglądzie szafy, tak żebyście mogły sobie, wiecie, wszystko na tip-top po prostu zrobić, poukładać i wtedy będziecie miały taką większą przejrzystość w szafie i łatwiej Wam będzie te stylizacje dla siebie tworzyć i też wybierać. No to co? Dziękuję Wam bardzo dzisiaj serdecznie i jeśli macie ochotę skorzystać z mojej indywidualnej pomocy, również link do konsultacji będzie w opisie tego filmu. No i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa, hej!